Nie masz jeszcze planów na weekend 12 i 13 maja?
Nawet nie tylko na weekend, a na cały tydzień imprez. Przygotuj się.
3 dni boat party, klubonalia, bieg i pochód juwenaliowy, a wszystko to zwieńczone 2 dniami niezapomnianych koncertów.
Gdzie się to odbędzie, zapytacie?
Na Polach Osobowickich.
Ale to daleko od centrum.
Na spokojnie, dostaniecie się tam nie tylko komunikacją miejską, ale też taksówkami FreeNow, na które mamy specjalny kod zniżkowy.
Będzie strefa gastro, strefa złotego studenckiego napoju i urodzinowa strefa eski.
Głodny nie będziesz, spragniony też nie, a jeszcze będziesz się bawił do fajnej muzyki na żywo. Gdzie są wady?
Nigdzie, więc już wiecie, jakie macie plany na drugi tydzień maja. Krasnale też będą.
Więcej szczegółów na social mediach samorządowych i juwenaliowych. Zapraszam Was do pobrania aplikacji Juwenalia Wrocławskie na sklepie Play i App Store. Do zobaczenia.
Studenci UWR-u zapraszają na
Juwenalia!